Cześć, z tej strony Kamil i kanał Klocki Kamila. Myślę, że mam dla Was ciekawego newsa. Grupa Lego postanowiła wycofać ze sprzedaży zestaw Lego Technic Bell Boeing V dwadzieścia dwa Osprey. Stało się to w wyniku protestów niemieckiej organizacji pacyfistycznej. Niemieckie Towarzystwo Pokojowe zażądało usunięcia zestawu z oferty, ponieważ jest to sprzęt wojskowy. Owszem, jest to hybryda samolotu i śmigłowca wojskowego, ale Lego w swoim zestawie przedstawiło go jako maszynę ratowniczą, ponieważ na razie użytkownikiem tych samolotów jest amerykańska marynarka, Korpus Piechoty Morskiej czy japońskie siły samoobrony, to Lego zdecydowało się wycofać go ze sprzedaży, bo niezgodnie z polityką firmy przedstawia sprzęt wojskowy. Lego od początku działalności nie wypuszcza klocków ze sprzętem wojskowym, aby unikać uzbrojenia, które dzieci mogą rozpoznać, oglądając wiadomości z różnych punktów zapalnych na świecie. Marka Lego nie chce być w żaden sposób kojarzona z poglądami gloryfikującymi wojnę i przemoc. W kwestii Ospreya firma przyznała, że naruszyła własne zasady. Samolot miał trafić do globalnej sprzedaży pierwszego sierpnia bieżącego roku i być przeznaczony dla osób powyżej jedenastego roku życia. Do sklepów wysłano już tysiąc sześćset zestawów, które w większości mają teraz powrócić do producenta. Problem w tym, że niektóre sklepy rozpoczęły już przedsprzedaż, a zestawy z tej serii zostaną sprzedane, mogą zyskać status kolekcjonerskich perełek wielokrotnie przekraczających cenę katalogową. Aktualna cena zestawu to obecnie około pięćset złotych. A co wy myślicie o tej sytuacji? Uważacie, że Lego słusznie wycofało ten zestaw? A może mieliście zamiar go kupić? Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tej sytuacji. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!